Witam ponownie. Minęły już właściwie to dwadzieścia cztery godziny, odkąd kleiłam tą ramkę. Może ten klej związałby szybciej, tylko po prostu nie miałam czasu tutaj się pojawić w garażu, żeby to dalej robić. Więc zobaczmy, co tu zastaniemy po odlepieniu tych taśm klejących. No zobaczcie, ramka związana jest całkiem mocno, bardzo fajnie. Tutaj wszystkie te elementy są fajnie połączone. No, myślę, że teraz możemy przystąpić do oczyszczania tej wewnętrznej części i do szlifowania tej rameczki tutaj na zewnątrz. Najpierw muszę zdecydować, którą chcę stronę, żeby była prawa, a która lewa. Muszę się zastanowić, bo już wiem, jak będzie wyglądać moja następna praca. Więc chcę... Nie, może jednak tak, ponieważ to będzie tutaj ten obrazek w środku, on jest pochylony w tą stronę, to lepiej będzie się prezentował właśnie tak. Teraz przyda mi się takie narzędzie, jak to, które tu widzicie. Ono jest bardzo głośne, więc <clears throat> na pewno nie będę Wam prezentować tego z głosem, a pozwoli mi oczyścić tutaj tą część zewnętrzną. Wewnętrzną zaraz pokażę Wam, jak to robię. Teraz mam papier sześćdziesiątkę. To jest najgrubszy papier w tej chwili, jaki mam. Jeszcze zanim użyję tego ciężkiego narzędzia, to dłutem spróbuję oczyścić takie najbardziej tutaj luźne rzeczy, które po prostu odchodzą bardzo leciutko i trzeba je oczyścić po to, żeby no, później móc pomalować i żeby to nie odpadało w międzyczasie, jak się będzie już ta ramka prezentować na ścianie. Ok, to zrobię to teraz szybciutko i za chwilę do Was wracam. Taką resztką papieru też czyszczę wszystko to, co jest takie luźne i co no, bez problemu tutaj można oczyścić. Wszystko oczyszczam aż do tej stałej takiej części, która już trzyma się mocno i która nie odpada. Zobaczcie, bardzo ładnie się to wszystko tutaj usunęło. Jeszcze troszeczkę wymaga pracy, ale rzeczywiście to, co jest wewnątrz, już jest fajnie tutaj wyczyszczone, a reszta powinna się ładnie trzymać. Potem jak pomaluję, to jeszcze tym bardziej się zwiąże. Ok, no to teraz czas na troszeczkę mocniejszy sprzęt. No i do dzieła.
Tak prezentuje się ramka już po wyszlifowaniu, po oczyszczeniu. To jeszcze możecie sobie porównać. To jest rameczka przed czyszczeniem, a tu już po oczyszczeniu. Chciałabym, żeby tym razem w ten sposób wisiała, dlatego tu będzie ta górna część, a tutaj będzie obrazek. No to w takim razie widzimy się już, jak będę zaczynała malować tą ramkę. Jeszcze chciałam Wam pokazać, że ten pniak jest naprawdę niesamowity. Zobaczcie, jak on tutaj wygląda. Jaki ma piękny przekrój. Z tego, z tej odnogi, z tego fragmentu, który tu był. Zobaczcie, tu jest naturalna taka dziurka nawet. Odcięłam ten fragment i zrobiłam piękną lampkę. Zaraz Wam ją zaprezentuję, tylko przyniosę. Wykorzystam tutaj zielone tło i pokażę Wam właśnie lampkę z tego drewna. Zobaczcie. Abażur jest taki. Żarówka jest, zmienia kolory. Bardzo fajnie się w domku prezentuje, zaraz Wam pokażę. Tylko zwróćcie uwagę, abażur to jest część też tego pnia. Podstawa też jest tutaj z tego pieńka. I tak się prezentuje. A tak ta lampka prezentuje się w miejscu docelowym, tu gdzie stoi. Jest też wiewióreczka. Nadszedł czas, żeby pomalować moją ramkę. Ja użyję lakieru do drewna, który nadaje się i do surowych powierzchni, a także już wcześniej malowanych. Trzeba oczywiście wcześniej było przeszlifować jeszcze raz tą powierzchnię, poczyścić. No i ten lakier zabezpieczy tą moją ramkę przed jakimś kurzem, który by tutaj, czy brudem, który by się osadzał tutaj na tej ramce. Będę malowała dwa razy. Teraz pomaluję raz, a za parę godzin, kiedy lakier wyschnie, pomaluję drugi raz. Wcześniej lakier oczywiście już rozmieszałam. On wydaje się biały, ale tak naprawdę jest przeźroczysty i kiedy wyschnie, nie będzie go widać. Oczywiście nadmiar trzeba zebrać, ale to zrobię, jak już będę kończyć całą ramkę.
Przy malowaniu nie muszę używać rękawiczek, ponieważ ten lakier jest łatwo zmywalny wodą, więc wystarczy po skończonej pracy umyć ręce i nie będzie problemu, ponieważ nie zostawia żadnych śladów. Oczywiście można by pomalować ramkę tylko raz, ale ponieważ ja chcę, żeby miała taki ładny i głęboki kolor, to pomaluję to dwa razy. Ramka jest już pomalowana, więc zostawię ją na parę godzin, tak żeby ładnie wyschła i będę mogła za jakiś czas pomalować drugą warstwą tą rameczkę. Minęło już parę godzin, odkąd malowałam tą ramkę pierwszy raz. Myślę, że i po pierwszym razie ta ramka wygląda świetnie. Cały nadmiar farby, jakibykolwiek tutaj był, to zniknął. Pięknie się wchłonęła. Zobaczcie, nie ma śladu. Jest już leciutki połysk na tej rameczce, ale żeby tak naprawdę ta ramka już tak ostatecznie ładnie się prezentowała, to pomaluję ją jeszcze raz. Drewno malowane drugi raz już nie pije tak farby, jak wtedy, kiedy jest malowane tą pierwszą warstwą, dlatego warto tu zwrócić uwagę, żeby nie pozostawiać w zakamarkach nadmiaru farby, bo akurat mogłaby już się nie wchłonąć i wyglądałaby tak dosyć nieciekawie. Dlatego tutaj trzeba dokładnie jeszcze przejrzeć, jak ta farba układa się na tym drewnie. Również taka rada, jeżeli drewno ma słoje, no to tak, żeby w miarę naturalny sposób się tak razem ze słojami ta farba tutaj układała. Nie, nie malujemy wtedy tak, ale tą ostatnią taką warstwę, taki ostatni szlif, to właśnie warto zrobić tak, żeby wyglądało, jakby to były takie naturalne słoje z tej farby. No i tutaj tak samo dookoła też nie maluję farbą w poprzek, tylko tutaj wybieram tą farbę tak w górę i w dół, po to, żeby wyglądała w sposób taki zupełnie naturalny. Ok. Myślę, że już ładnie się wchłonęła ta farba. Nie ma już jakiegoś takiego nadmiaru, a to, co pozostało, to wyschnie i ładnie wchłonie w ten pieniek. No dobrze, to znowu musi minąć kilka godzin, żeby dalej obrabiać tą rameczkę. Ramka jest już skończona, pomalowana dwukrotnie. Ma leciutki połysk.
Ale i tak zachowała swój taki naturalny charakter. Teraz przyszedł czas, żeby oprawić tego jeżyka. Jeżyk jest już wyjęty z tamborka. Dodatkowo go wyprasowałam. Teraz odrysuję kształt ramki i obetnę nadmiar materiału. No i przykleję materiał od spodu do rameczki za pomocą dwustronnej taśmy klejącej. I właściwie to już będzie zakończenie pracy. Tutaj strzałeczką zaznaczyłam sobie, gdzie będzie zawieszka do tego obrazka. I teraz jak przykładam ten obrazek, to wiem, jak on ma tutaj się układać. O, ten jeżyk będzie tutaj, w takiej pozycji. I odrysuję sobie teraz ten obrazek, tak żeby wiedzieć, ile mam materiału obciąć. Później dodatkowo jeszcze obetnę tutaj więcej z pewnym marginesem, tak żeby ten materiał nie wychodził tutaj poza tą ramkę. Więc tak gdzieś, żeby kończył się tyle od końca ramki, no żeby tak nie, nie wystawały mi później jakieś nitki z tej strony. Tak wygląda wycięty obrazek, ale tak jak Wam powiedziałam, ja tutaj troszeczkę jeszcze zetnę tego materiału. Można to było zrobić wcześniej, ale już chciałam tak Wam pokazać w innej kolejności niż robiłam to poprzednio. I tutaj zrobię taki niewielki margines i jeszcze raz wytnę ten materiał dookoła tego obrazka. To teraz w tym momencie przykleję fragmentami dwustronną taśmę klejącą. Myślę, że tyle taśmy wystarczy. Pokazuję Wam, póki jeszcze nie zdjęłam tej czerwonej osłonki z tej części klejącej, żebyście wiedzieli, jak mi się to tutaj ułożyło, bo teraz jak zdejmę, to po prostu nie będzie jej widać. Także teraz zdejmuję te paseczki i będę przyklejać już obrazek do ramki. Dobrze, słuchajcie, namęczyłam się, żeby te osłonki pościągać, ale już mi się udało. Tutaj widzicie, jak się błyszczą tutaj te fragmenty taśmy. A, no i okej, będę przyklejać teraz obrazek. Muszę tutaj tak ładnie wycelować, żeby się wszystko udało. Obrazek jest już skończony, przyklejony do ramki. Pozostały mi jeszcze do zrobienia dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, ale to już zrobię poza wizją, dotnę sobie taki fragment jakiegoś kartonika, który mi zamaskuje tą, ten materiał, tą kanwę. To jedno. A potem jak już zamaskuję tutaj ten obrazek od tyłu, to będę musiała przywiesić tą zawieszkę I obrazek będzie gotowy już do powieszenia. Obrazek jest już skończony. Tak się ostatecznie prezentuje w tej rameczce. A ja chciałam Wam podziękować za to, że śledziliście tą moją serię, że oglądaliście, komentowaliście i mam nadzieję, że chociaż troszeczkę Was zainspirowałam do podobnych prac. Nie potrzeba tutaj dużo wysiłku, jakichś kosztów, a będzie to na pewno niepowtarzalna ozdoba Waszego mieszkania lub też niepowtarzalny prezent, który możecie dać komuś bliskiemu. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnych filmikach.